Dzień dobry drodzy widzowie, Adam Ptak kłania się nisko, to jest kanał P L K w liczbach i zapraszam Was bardzo serdecznie na olimpijskiego vloga. Udałem się do Lille, żeby obserwować najlepszych koszykarzy na świecie walczących o olimpijskie złoto. Faza grupowa Igrzysk Olimpijskich odbywa się i trwa w Lille na Stade Pierre-Mauroy, gdzie wszystkie te drużyny się skumulowały, dokładnie dwanaście ekip męskich i dwanaście ekip żeńskich. Tutaj macie pierwotne przebitki, że trasa do Lille wcale nie jest taka oczywista. Z Wrocławia pociąg do Poznania, z Poznania lot do Brukseli Charleroi, stamtąd autobus do Lille, no i później już delektowanie się koszykarskimi zmaganiami, na które zapraszam Was już w tym momencie, dogrywając tutaj scenki prosto spod stadionu, spod sklepiku oficjalnego z merchandisingiem igrzysk oraz takich małych przebitek już bezpośrednio sprzed tłumu.
Je connais, où il y a le port. Je connais, il y a plein de restaurants. Ouais, je fais les spectacles là-bas, si vous voulez venir cet été.
Witam bardzo serdecznie, kanał P L K w liczbach. Ja nazywam się Adam Ptak i jesteśmy w Lille, prosto spod Stade Pierre-Mauroy, a więc obiektu, na którym za chwilę rozpoczną się Igrzyska Olimpijskie Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery. Paryż, no ale jesteśmy w Lille. Dzisiaj, w sobotę, jak to nagrywam, jest około dziesiąta piętnaście, już za czterdzieści pięć minut rozpocznie się spotkanie Australia-Hiszpania. Później przejdziemy do meczu Niemcy-Japonia i na sam wieczór creme de la creme, wisienka, a więc Grecja kontra Kanada. Fantastyczne mecze, fantastyczna atmosfera. Na razie stoimy w dosyć dużym korku, który też zostanie Wam za chwilę pokazany. Wydaje nam się, że to mogą być jakieś błędy organizacyjne w celu rozładowania właśnie tej atmosfery i ilości ludzi, która jest faktycznie ogromna. Stade Pierre-Mauroy jest przygotowany do przyjęcia około dwudziestu siedmiu i pół tysiąca ludzi na tych igrzyskach, a więc zapowiada się naprawdę świetna atmosfera. Zobaczymy, jak to potrwa także w dalszej fazie. Jeśli myślicie, że nie można wejść na igrzyska z kordonem policji, no to się mylicie. Oczywiście, że można. Wszystko można. Jesteśmy we Francji. dwadzieścia pięć minut do meczu. Organizacyjnie, no, Paryż bardziej przypomina niegdysiejszą z legend Stal Mielec.
Szanuj, szanuj Stal Mielec.
Mimo że Stal Mielec trzeba szanować, ale na ten moment nie wygląda to za dobrze. Nie wygląda to też tak, żebyśmy mieli wejść na mecz na czas, co będzie totalnym absurdem i skandalem, ale walczymy.
Jesteśmy już na arenie w Lille, gdzie za chwilę Australia zagra z Hiszpanią. Nie obyło się bez problemów, żeby tutaj wejść na arenę, ale jesteśmy na czas, dwanaście minut do meczu.
Number five, the captain, Rudy Fernandez.
Tak natomiast prezentuje się cała hala w pełnej okazałości. Hala przerobiona oczywiście na stadion. Do przerwy czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa prowadzi Australia w starciu z Hiszpanią. Atmosfera jest coraz lepsza, ludzi na stadionie coraz więcej, prawdopodobnie komplet. My zmierzamy coraz bliżej parkietu. Muszę przyznać, że arena robi gigantyczne wrażenie. Obecnie jesteśmy w trakcie przerwy w meczu, gdzie trwają pokazy. Po prostu zwykłe halftime show, gdzie gościu, jakiś Francuz kręci piłkami na palcach. Mecz robi fenomenalne wrażenie. Josh Giddey jest świetny. Pięknie ogląda się go w akcji. Wielko, bardzo, mam wielki żal o to, że władze Oklahoma City postanowiły się go wytradować do Chicago Bulls, no ale nie może być zbyt kolorowo. Dodatkowo Hiszpanie grają coraz lepiej. Ta pierwsza kwarta była mocno zaspana przez nich, ale już ta druga była w pełni ok. Jeśli chodzi o to, po co tu przyjechaliśmy, no to wiadomo, trójki najstarszych zawodników, więc Sergio Llulla, Rudego Fernandeza. Llull zapalił już trzy trójeczki, Fernandez na razie nie może się przełamać, ale wszystko jeszcze przed nami.
Wracając jeszcze do kwestii organizacyjnych, jeśli można mówić, że igrzyska w Paryżu, tudzież tutaj akurat w Lille, są dobrze zorganizowane, no to trzeba postawić przy tym pewien znak zapytania, ponieważ właśnie w tym momencie usiedliśmy sobie w miejscach, które są warte, przynajmniej były sprzedawane za bodajże sto sześćdziesiąt euro, sami płacąc za sesję dwumeczową dwadzieścia sześć euro. No, taką macie perspektywę, teraz ją obrócę dla was. Jest ona taka, tak wygląda. Lekkie zbliżenie, wykadrowanie na światło, no całkiem przyzwoicie. No i udało się to zrobić akurat w momencie, kiedy nikt na nas nie spoglądał w przerwie meczu, a więc y, trochę wystrugaliśmy ochronę w dudka, nikt nas nie sprawdził, wykorzystaliśmy to, że było duże zamieszanie, no i prawdopodobnie drugą połowę meczu Hiszpania, Australia obejrzymy już z tego poziomu prawie że samego parkietu, więc całkiem przyzwoicie. Witam z ptasiej postprodukcji. Czas na spotkanie Niemcy-Japonia. Końcówka meczu Niemców z Japonią, dokładnie wynik dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa, dwie minuty dwadzieścia sekund do końca czwartej kwarty. My już udajemy się na kolejną misję, ponieważ nie mamy biletów na mecz Francja-Brazylia, ale na ten mecz chcemy wejść. Patrząc na to, jak zorganizowane są te igrzyska, wydaje mi się, że jest szansa, żeby na ten mecz wejść mimo braku biletu. Wszystko rozstrzygnie się w najbliższych dwudziestu minutach. My się schowamy w odpowiednim miejscu, przeczekamy tłum ludzi, który wychodzi. Bariera między wychodzącymi ludźmi a wchodzącymi to około piętnaście dwadzieścia minut. A więc, kto, cóż, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Dlatego my postaramy się wejść na mecz Francja-Brazylia, nie mając biletów. Dodatkowo warto dodać, że dzisiaj akurat jest to dla nas próba generalna przed tym, żeby jutro wejść właśnie w tym stylu na mecz U S A Serbia. Będzie to misja potwornie ciężka, ale uważam, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Twenty minutes later.
Jesteśmy już po potajemnej skrytce w toalecie francuskiej areny w Lille, oczywiście. Udało się. Już za godzinę mecz Francja-Brazylia, na który weszliśmy za darmo, proszę Państwa. A więc na igrzyskach da się kombinować. Trzeba kombinować po polsku, no jednak o, pochodze, pochodzenia nie da się oszukać. No. Hala w Lille powoli się zapełnia, hala, raczej stadion. Na rozgrzewce już najlepsi Francuzi, a więc Victor, Victor Wembanyama, Rudy Gobert, Mathias Lessort, Evan Fournier i wszystko to, co najlepsze. Są także Brazylijczycy, ale oni oczywiście dzisiaj nie są tutaj gwiazdami głównymi. Tyle, ile osób widziałem już tutaj na, na hali, na arenie w koszulkach Wiktora Wembanyamy, przekracza wszelkie ludzkie granice wyobraźni. No wystarczy, że tutaj zjadę kadrem, to są trzy osoby, które mają koszulkę Wembanyamy. Hype na niego jest przeogromny. Pierwszy dzień zmagań w Lille zakończył jeszcze mecz Grecji z Kanadą, choć tutaj akurat już kamerka odmówiła mi posłuszeństwa, bateria się rozładowała, więc przechodzimy do następnego dnia, który rozpoczęliśmy od spaceru po centrum Lille. Lille jako samo miasto zaskoczyło mnie naprawdę bardzo pozytywnie, bardzo ładne, zadbane, czyste przede wszystkim, mała ilość emigrantów. Też zresztą czytałem, że Lille jest jednym z bezpieczniejszych miast w całej Francji. No i po tym krótkim spacerze tutaj macie oczywiście przebitki najładniejszych budynków i też boiska do koszykówki trzy na trzy rozłożonego w samym centrum. Udaliśmy się na drugi dzień zmagań. Mecz rozpoczynający tę sesję poranną to było Porto Rico, Sudan Południowy.
Drugi dzień Igrzysk Olimpijskich Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery. Znajdujemy się jeszcze raz pod Pierre Mauroy Stadium, gdzie za chwilę rozpocznie się drugi dzień koszykarskich zmagań na igrzyskach. Przed nami dzisiaj do obejrzenia na pewno dwa spotkania. O jedenastej Sudan Południowy zmierzy się z Portoryko, a więc dosyć egzotyczne spotkanie, ale zapowiadające się bardzo ciekawie. O godzinie trzynastej bodajże piętnaście zmierzy się reprezentacja Hiszpanii z Chinami. To mecz kobiet, nie wykluczamy tutaj tego, że to będzie także ciekawe spotkanie, zwłaszcza że prawdopodobnie zagra chyba w reprezentacji Chin uzdolniona, młoda, utalentowana zawodniczka, która mierzy blisko dwa dwadzieścia centymetrów wysokości ciała, więc to naprawdę nie byle co. No i dodatkowo creme de la creme. O godzinie siedemnastej piętnaście spotkanie U S A kontra Serbia. Wielki szlagier na skalę światową. Nie mamy na to wydarzenie biletów, ale zrobimy wszystko, żeby tam wejść. Wczoraj nie mieliśmy także biletów na mecz Brazylia-Francja, a i tak tam byliśmy i relacje przeprowadziliśmy. A więc wszystko wskazuje na to, że dzisiaj także może się udać. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Adam Ptak, P L K w liczbach, Igrzyska Olimpijskie, dzień drugi.
Sudan Południowy wygrywa po raz pierwszy na Igrzyskach Olimpijskich, tak samo jak pierwszy raz się na nie zakwalifikował. Jest to historia o tyle piękna, że ten kraj ma dopiero trzynaście lat, odkąd jest niepodległy od głównego Sudanu. Wciąż dochodzi tam do wielu starć militarnych między tymi dwoma krajami, a to, ile znaczy dla ludzi Sudan Południowy, można było odczuć przed meczem, kiedy to odegrano zły hymn Sudanu, właśnie głównego, a nie Sudanu Południowego. Ludzie chcieli żywcem wbiec na boisko. Niemały skandal, ale końcowo Sudan Południowy wygrywa. To jest piękno Igrzysk Olimpijskich, a ja zostawiam Was z radością ich kibiców.
Witam ponownie. Czas podsumować na szybko Igrzyska Olimpijskie, a raczej oczywiście mój pobyt na Igrzyskach Olimpijskich. Po kolei. Wczoraj obejrzane spotkania cztery, mimo że biletów mieliśmy trzy. Australia, Hiszpania. Australia pewnie wygrywa z Hiszpanią. Niemcy i Japonia. Tutaj także pewne zwycięstwo Niemców. Francuzi pokonali Brazylijczyków i to był pierwszy mecz, na który udaliśmy się bez biletu. Organizacyjnie te igrzyska nie stoją na aż tak wysokim poziomie, żeby takiej akcji nie przeprowadzić. Wystarczyło się schować w odpowiednim miejscu na odpowiednią długość czasu. No i faktycznie dało się wczorajszy mecz Francuzów z Brazylijczykami, mimo totalnego sold-outu, obejrzeć. Francuzi oczywiście ten mecz wygrali, świetny popis Wiktora Wembanyamy. I na zakończenie dnia mecz Kanadyjczyków z Grecją. Twardo postawili się Grecy, to trzeba przyznać, i za to dla nich szacunek. Natomiast Kanadyjczycy, Kanadyjczycy i tak koniec końców wygrywają ten mecz. Dzisiaj rozpoczęliśmy zmagania, dzisiaj jest niedziela, dla tych, co będą oczywiście oglądać w jakimś innym czasie. W niedzielę jedenasta zero zero Sudan Południowy podejmował Portoryko. Zwycięstwo zawodników z Afryki. Niemały skandal w Lille, ponieważ organizatorzy na start meczu puścili hymn Sudanu, a nie Sudanu Południowego, jak wiadomo. A jeśli komuś nie wiadomo, pomiędzy Sudanem Południowym a Sudanem dalej dochodzi do wielu spięć militarnych, więc tutaj naprawdę ten fuck up ze strony y, zarówno organizatorów igrzysk, jak i no po prostu wszystkich obecnych na hali, pewnie też D J-a, bardzo, bardzo duży. Sporo kibiców protestowało, jeden kibic nadgorliwy z Sudanu Południowego nawet chciał wbiec na boisko z taką potrojoną flagą Sudanu Południowego i przerwać to, co się działo. Przerwano ten hymn, szybko nadrobiono ten fuck up i faktycznie za chwilę puszczono już prawidłową wersję pieśni państwowej. No i Sudan ten mecz wygrał, chwytając za serce, to trzeba przyznać. Tutaj też będą wstawki dla Was, jak po meczu kibice cieszyli się z tego zwycięstwa. Kolejnym spotkaniem, które obejrzeliśmy, było spotkanie kobiet. Pierwszy mecz kobiet na tych igrzyskach, a więc Hiszpania kontra Chiny. No i co ciekawe, ten mecz ze wszystkich sześciu od, przez nas obejrzanych był najciekawszy, ponieważ był po prostu najbardziej wyrównany. Po dogrywce Hiszpanki wygrały dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu dziewięciu, ale też warto odnotować, jak ta dogrywka, do, jak w ogóle do tej dogrywki doszło, ponieważ w ostatniej akcji meczu praktycznie, tam bodajże zostało pięć sekund na zegarze czasu czwartej kwarty, zawodniczka Rodriguez rzuciła za trzy punkty, wyrównując stan spotkania, a do tego była faulowana, więc szansa na akcję trzy plus jeden. Ostatecznie Rodriguez nie trafiła tego rzutu wolnego, przez co była dogrywka, w której to już Hiszpania triumfowała bezproblemowo. No i właśnie, teraz, a dokładnie o siedemnastej piętnaście zacznie się spotkanie Serbii ze Stanami Zjednoczonymi, a więc nie oszukujmy się, największe widowisko koszykarskie tych igrzysk, jeśli chodzi o fazę grupową.
Tutaj miał udać się patent z dnia wczorajszego, a więc z soboty, żebyśmy się dostali na ten mecz bez zbędnego pitolenia z biletami, które i tak były niedostępne, a na resell na takich stronach, no mimo wszystko wątpliwych, chodziły po około siedemset pięćdziesiąt euro. Nie udało się dostać na mecz Stanów z Serbią. Trochę zabrakło cierpliwości, bo to było do zrobienia. Tutaj pragnę podkreślić, że oczywiście łamiąc jakieś tam wszelkie zasady poniekąd moralne, poniekąd organizacyjne, ale na ten mecz dało się wejść, jeśli posiadało się bilety na poranną sesję, a więc na spotkania Sudanu Południowego z Portoryko i Hiszpanię, i Hiszpanii z Chinami kobiet. To tylko pokazuje, że igrzyska w Paryżu mają wiele mankamentów, przynajmniej te organizowane w Lille. Wiele mankamentów, które można byłoby doprecyzować, no zapewne tutaj też kilka spraw nawet transmisyjnych, jak logo Paris dwa tysiące dwadzieścia cztery skierowane charakterystycznie pod telewizję i odbiorców telewizyjnych, a nie pod ludzi, którzy są na hali, na parkiecie, jakiś wideo mapping trzy D na parkiecie także pod telewizję, a nie pod ludzi w hali. To są takie drobne rzeczy, które koniec końców budują ten ogólny odbiór. Bo jeśli chodzi o te pozostałe rzeczy, no to trzeba przyznać, że tutaj ludzie spisali się na wysokości zadania, wolontariusze są uprzejmi, mili i uśmiechnięci. Może poza tym jednym, który kazał mi opuścić halę, mimo tego, że tego biletu faktycznie nie miałem, choć długo faktycznie jeszcze próbowałem wyperswadować mu ten pomysł i pokazać, że mimo wszystko to jest błąd aplikacji. Koniec końców. Kończę swoją przygodę na Igrzyskach dwa tysiące dwadzieścia cztery jako kibic, obejrzanych sześć meczów na pięć planowanych, a więc i tak limit wykorzystany do submaksimum. Cóż, pozostaje mi pozdrowić Was bardzo serdecznie prosto ze słonecznego i jakże pięknego, urokliwego Lille. Trzeba przyznać, że jest to miasto, które mocno odbiega od tego, o czym słyszymy o Francji prosto z telewizji i po prostu z mediów, no i tego, jak faktycznie wygląda czy Paryż, czy jeszcze inne miasta typu Marsylia. Na ten moment to tyle. Adam Ptak żegna się z Wami prosto z olimpijskiego vloga P L K w liczbach. Pozdrawiam i do usłyszenia.